Witajcie, dziś tak króciutko chcę Was przekonać, dlaczego warto mieć ogród. Jest wrzesień, a jest pełnia zbiorów. Pomidorki, patisony, papryki, jarmuż. I tutaj jabłuszka, winogron, rodzynek brazylijski, śliwka. Ale to nie tylko to, co możemy zjeść, czy pomidorki. Mamy też jeszcze dynie ozdobne, hortensje. Wszystko, co pięknie można wykorzystać w domu. Naprawdę ogród to jest coś pięknego. Coś, co pochłania każdą chwilę. Nawet wieczorem czy w nocy się śni. Jak ktoś się raz zakocha, to już koniec. <laughs> Nie ma, nie ma nic innego jak, jak myśl o ogrodzie. Patrzcie, czy to nie jest piękne, wprowadzić to do domu i całą jesień cieszyć się tak pięknymi widokami. No pomyślcie. Witajcie w moim ogrodzie jesiennym, trochę już zachwaszczonym, ale jeszcze ciągle wydającym plony. Ciągle cieszący nasze oczy i podniebienie. Jest kapusta, która zaskoczyła mnie swoim plonem, swoją wielkością, obfitością. I jest fasola szparagowa, która jeszcze pięknie plonuje. Wydaje dużo owocu, por w obfitości. Nawet marchew, która została wysiana w sierpniu. Już widać, że coś z niej będzie. Zobaczmy. Mała, ale myślę, że jeszcze przez miesiąc do pochrupania. Czemu nie? Sony, patisony jeszcze pięknie rodzą. Cukinie troszkę mniej. A nawet jeszcze jakieś ogórki się znajdują. Może to już szału nie ma. Ale jakie ładne. Pierwszy raz udała mi się rzepa. Czarna rzepa, nie wiem czy widać, ale jest naprawdę zachwycająca. Tu dwa miesiące temu siałam marchewkę Paris Market. O, tu taka piękna. Patrzcie. To jak rzodkieweczka rośnie, taka dobra rzodkieweczka duża. Dla dzieci wspaniała. A ze szklarni dzisiaj były takie zbiory. Jeszcze są dwie miski pełne pomidorów. Tutaj już rośnie rzodkieweczka. Schodzi szpinak. Dzisiaj wysiana rukola, koper, cebulka, dymka, na szczypiorek. No i już takie resztki. Totalne resztki. Ale patrzcie na to, fasola pnąca. Jak ciągle rodzi.
No i to jest ten piękny efekt tego, co mówiłam na początku. Tak piękna jesień z ogrodem to marzenie. Po prostu marzenie.